dwa tysiące dwudziesty dawała, teraz będzie dawać, ona zawsze dawała.
Ale, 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 Ale,
Ej, jeszcze nie było tego roku, wiesz?
Chuj ci w dupę i kamieni kupę.
ma na imię Duda.
Ej, ale nie masz co wkładać, wiesz? wiesz?
Ty kurwa cfelu, jak ja bym ci przyjebał z łokcia, to byś kurwa zęby radarem szukał.
No, Dawaj, chłopie, Przyjeżdżaj,
Ci kurwa,
Oj, Dematrox, podaj mi już na temat z przyrody.
Nie.
Jakbym twojej matce kurwa chuchnął na cycki, to by jej się od... przegotowały silikony kurwa.
No.
Przyjechała to twoja matka do domu opieki społecznej i szukała pieniędzy.
User in your channel was kicked.
No nie, no.
Nie wywalaj, proszę.
Ej, ale to są sojusze nasze,
Ej, ja chcę bekę.
Ej, co to jest? Ej, co jest ta Alka? Ej,
Na miejscu.
Ej, to naszej gildii bił.
Ej.
User was moved to your channel.
Dematrox,
morda, dobra.
No siema chłopaki, co tam?
chuj ci w dupę.
Czego tam, czego zmieniłeś sobie jest mutator? Przecież chłopie, ja cię mam sens, nie?
Ja bym miała katar, to bym cię gilem z nosa zabiła.
Dwunastolatka cię kurwa jak peta w popielnicznej kurwa. Ale mu zajebała z łokcia, ja pierdolę chłopie.
Ale on ma mutator, wiesz?
Nie no. Dematrox, ty to swój chłop jesteś. Jak mówię idź do chuja, to idziesz do chuja. Ty to.
Ej, dobrze, nie przeklinaj, dobra?
Mówisz do chuja to klękasz.
Nie, żartowałam.
To Bazyla kurwa.
ale ty, ale ty jesteś chłopakiem przecież, ty jesteś chłopakiem.
Dematrox, ja cię lubię. Ja cię lubię.
Kurwa, do twojej matki też tak mówisz, że jest chłopakiem, kurwa.
No. Ale chłopie, może, może, możesz nie wyzywać Paryża?
Ha, pum, kurwa, na ciebie, na twoją matkę.
Słuchaj.
A może
Chłopie, tu bierz to, pluje.
A teraz, a teraz kurwa monitor kwasem się roztopił, chuj zajebany.
No.
Chuj ci w dziurę.
Ja mam, ja to na
User was moved out of your channel. User was moved to your channel.
Kurwa, baran zajebany.
User left your channel.
No.
User joined your channel.
Kurwa, co tam chłopacy robicie?
Coś.
Ej, patrzcie, dostałem osiemnastkę, kurwa mać, a jestem starszy przecież. Jak to jest kurwa możliwe?
No, jesteś starszy, no.
No kurwa, dziewiętnaście mam.
Ja dostałem dwanaście, o nie.
O kurwa, o nie, Alka ma osiem platfusy.
osiem i pół.
No właśnie kurwa, osiem i pół. Weź się tu kurwa rzucę.
osiem i pół, a nie dwanaście plus, pojebało cię.
Ej, powiedzieć ci kawał? Ty, Dematrox, ty to, ty to masz takie wodogłowie, że tam się kurwa Janosik kąpie.
Dawaj. Mhm.
No jak bum cyk cyk mówię ci kurwa. No.
Dawaj, dawaj, wyzywaj jeszcze.
Ty, słuchaj.
Mi to nie przeszkadza.
Ja se bazuję, co ty? Ty Matrox jesteś.
Normalnie, człowieku, kurwa.
Chłopie, idź po kreta sobie wypij, chłopie, idź, nie żyj.
Ty to jesteś, kurwa, taki sztywny?
Chłopie, idź, nie żyj, szko- chłopie, szkoda, szkoda, chłopie, żyć ten, takiego debila, chłopie.
Ty to jesteś, kurwa, taki sztywny.
Szkoda mieć ten, ten debila takiego na świecie.
Chłopie.
Mm, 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 mm. No dawaj, dawaj, dawaj.
Ty, słuchaj! Ty to jesteś, kurwa, taki sztywny, że jak są porządki świąteczne, to matka ci w dupę kij od szczotki wpycha, kurwa.
Mhm. No.
I tobą podłogę zamiata, pierdolony unskill zajebany.
No. Mhm.
No pewnie, że tak, kurwa, człowiek.
Mhm.
Ty się nie znasz.
No.
Ty się nie znasz na zabijaniu.
No.
Co ty możesz, kurwa, wiedzieć o zabijaniu, kurwa?
Co nie? No dawaj.
Ja bym ci wyjebał szoła,
O
Dawaj, dawaj
to byś,
kurwa!
jeszcze.
O kurwa!
kurwa, jeden ci trzy lata.